Witam serdecznie, to są pierwsze vlogmasy na moim kanale i z góry mówię, proszę być wyrozumiałym dla mnie. To są moje pierwsze vlogmasy. Zamysł jest taki, żeby wstawiać je co dwa trzy dni. Ja Wam zrobię rozpiskę w opisie. E, I dzisiaj jest pierwszy, dzisiaj jest pierwszego grudnia i nie mam drugiego telefonu, laptopa, ani niczego elektronicznego, żeby Wam pokazać, że naprawdę jest pierwszego grudnia i ja naprawdę zaraz będę siadać i to montować i chcę, żeby to było jeszcze dzisiaj wieczorem. E, taki jest zamysł, mam nadzieję, że będę dawała radę, dlatego te vlogmasy nie mają jakieś, w sensie jeden odcinek nie będzie jakiś taki długi, jeden filmik, ale co dzisiaj się takiego działo, moi drodzy? Po pierwsze, chciałabym Wam powiedzieć, że moim kalendarzem adwentowym w tym roku jest kalendarz adwentowy od mojej przyjaciółki, ponieważ nawzajem robiłyśmy sobie kalendarze adwentowe i ja robiłam dla niej. Właśnie możecie widzieć urywki, jak ja robię ten kalendarz dla niej. Nie są jakieś <laughs> mega długie, ale są, no bo też nie chciałam za bardzo pokazywać, co tam w tym kalendarzu jest, żeby moja przyjaciółka miała um, niespodziankę, tak, na tym, na tym to polega. Ale tak, wymieniłyśmy się, czyli ona ma kalendarz dla mnie i będziemy go sobie otwierać. Chciałam od razu zaznaczyć, że codziennie będą shortsy z tym właśnie otwieraniem e, tych okienek, natomiast we vlogmasach będą takie dłuższe treści, co ja robię, jakieś takie świąteczne aktywności e, oraz też otwieranie tych okienek, tylko właśnie dzisiaj sobie będziemy, sobie będziemy otwierać e, pierwsze okienko, natomiast za te dwa trzy dni otworzymy sobie za te parę dni plus ten aktualny. Ja w ogóle myślałam, że teraz mi, e, że prądu znowu nie ma, ale mi lampka <laughs> dalej świeci przede mną i po prostu mój kot przechodząc trącił coś i, i <laughs> zgasił światło, bo ja mam taką, taką jakby plandekę między szafą a y, ścianą, gdzie jest włącznik światła i dzięki bardzo. No cudowne. Ja też Ali taki karton podobny sprezentowałam. Uwaga, no to z początku mamy list. Zaraz zobaczę, czy mogę Wam go przeczytać. Okej. Okay. Ho, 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 kochana bestia, niniejszym przedstawiam Ci wyjątkowy, długo wyczekiwany kalendarz adwentowy. Jego misją, bardzo ważną, jest umilenie Ci odliczania do świąt. W środku znajdziesz rzeczy wybrane przeze mnie z myślą o Tobie, mini podarunki, które mają poprawić humor, a w każdej torebce dodatkowo maleńkie słówko na temat prezenciku. Liczę na to, że mój kalendarz spełni swoją rolę. Proszę o feedback. X O X O bestie. <laughs> Bo my tak mówimy na siebie od technikum, moi drodzy. I tutaj Taka laska cukrowa. Fajnie, to taki, śmiałam się, że to jest taki bonusik, bo otwierałam sobie przy niej, oj, <laughs> otwierałam sobie przy niej, żeby zobaczyć w ogóle, jak to wygląda, jak my to pakowałyśmy, bo ja e, Ali wszystko pakowałam e, w, w papier prezentowy. Okej, i tu mamy takie torebeczki. Już e, patrzę, gdzie jest jedyneczka. To jest chyba jedynka, więc proszę bardzo, tak wygląda numer jeden. Otwieramy. O kurczę. O, <laughs> mamy takie, takie, taką fajną gumkę z reniferem. O, jest napisane. Nie mogłam się powstrzymać. <laughs> Świetne to jest. Będę nosić, będę nosić. Nawet jutro się postaram zrobić z tym stylizację do pracy. I Wam pokażę na Instastory, więc możecie sobie tam wejść i zobaczyć, czy użyłam tej gumki, czy na włosy, czy, czy na rękę, bo ja lubię nosić ym, na ręce ym, gumki do włosów takie, więc fajnie. Ja Wam w ogóle jeszcze muszę powiedzieć, że do naszej rodzinki dołączył jeszcze jeden członek rodzinki, bo mamy drugiego kotka. Zwykłego, wiecie, dachowca, po prostu czarnego, ale taki śliczny kotek. I trafił do nas wczoraj, bo y, moja rodzinka znalazła tego kotka niestety y, samego sobie. No i tak nie można było po prostu zostawić i go, ją, bo dzisiaj byliśmy, byłyśmy u weterynarza i dowiedziałyśmy się, że jest to dziewczynka.
I przed chwilą powiedziałam do mamy, że to jest spełnienie moich marzeń, o których nawet nie wiedziałam, nie? O proszę, cudowne, cudowne.
Dziewczynka. Więc jeśli macie jakieś ciekawe imiona, to możecie napisać pomysł na imię dla, dla kotka, dla dziewczynki. My mamy już jedno wybrane, ale może mielibyście ciekawsze propozycje, także możecie napisać. I co, i się cieszę, bo ja kocham, kocham kotki, serio, i no taka mała kruszynka. Jeszcze mamy y, takiego dużego kota, bo mamy Maine Coona i one są duże. A tylko w porównaniu z takim normalnym kotem, to ona naprawdę jest malutka. Ona ma takie łapeczki, a mój kot ma takie większe troszkę. Yy, tak. <laughs> Także to by było chyba na tyle z tego pierwszego vlogmasa. Zobaczymy, jak pójdą mi kolejne. Proszę trzymać za mnie kciuki, tak? To są moje pierwsze vlogmasy. Także, tak jak mówię, proszę trzymać kciuki za mnie. I życzę Wam miłego dnia bądź wieczorku i koniecznie mi też napiszcie, co jest w Waszym kalendarzu adwentowym w pierwszym okienku dzisiaj.